Cześć, cześć, dzień dobry kochani, witajcie w niedzielę w bonusowej Minimani. A dlaczego bonusowej? Bo odsprzedałam, że tak powiem, mój kolagen. Kupiłam sobie swego czasu kolagen Doppelherz, um, ale niestety um, nie mogę go jeść, bo mam no, skutki uboczne, że tak powiem. I udało mi się go odsprzedać i stąd też mam do rozdysponowania dziewięćdziesiąt złotych. Z tym, że dwadzieścia złotych chciałabym przeznaczyć na moje wakacje, żeby to ukończyć, bo zostało tu już nam niewiele. Dobra, tu mam pisaczka, dwie kosteczki, a reszta pójdzie na minimanie. Ale na który binder, bo tutaj wtedy nam zostanie siedemdziesiąt złotych. To jeszcze muszę się zastanowić, czy rozdzielimy to na trzy, czy na jeden. E, dobra, najpierw zrobimy moje wakacje. trzy i sześć. trzy i sześć to jest lustro, sześć i trzy już też zajęte. jeden i cztery, przepraszam, dwa i cztery, cztery i dwa zajęte. To to samo. jeden i dwa, dwa i jeden, sześć i jeden. To mamy trzy złote. trzy złote, czyli tak dwadzieścia minus trzy będę sobie odejmować, a jeden i sześć to mamy złotóweczkę minus jeden. Dobra. sześć i cztery to już mamy, cztery i sześć mamy. jeden i sześć, sześć i cztery. No, teraz czwórki wychodzą, nie? Ale jak w wyścigu po kasę prosiłam o czwórkę, to oczywiście nie chciało mi o, wyskakiwać. dwa i trzy, trzy i dwa. dwa i cztery, cztery i dwa. Wiecie co, my tak możemy sobie chyba rzucać do, nie powiem do czego. <laughs> Czyli zobaczmy tak. Tu mamy aparat jeden i jeden. Robisz sobie ze swoją ekipą zdjęcia w fotobudce. Musisz zapłacić piętnaście złotych, czyli wykreślam aparat minus piętnaście i zostaje mi złotówka i widzę, że trzy i pięć to jest złotówka, czyli minus jeden i wychodzimy na zero. I kochani, zostało mi tu jeszcze cztery, cztery, trzy i cztery.
Hmm. Dobra, wiecie co? Pokuszę się jeszcze o jedenaście złotych. Dołożę, ale to już nie z tych, tylko ze z mojej skarbonki. Ze skarbonki, która świeci pustkami, ale tu mam odłożone pieniądze na poniedziałek, na wyścig po kasę i na moją prywatną partię szachów z Ewunią. Ale to nic, to wezmę z jedzeniowych. Czyli kończymy, kończymy moje wakacje. Ła! Bardzo się cieszę. Tu dodajemy, dzisiaj jest ósmy, nie? ósmy zero szósty plus trzydzieści jeden, to mamy sześć, jeden, dwieście szesnaście. Czy mi się to zgadza? Tam, taradan, tam, tam. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście dziesięć, dwieście szesnaście. Wow! Super, ale się cieszę. Wiecie, naprawdę to jest super zastrzyk gotówki na nasze wakacje, które nie wiem kiedy będą i czy będą w tym roku, ale na pewno te pieniądze pójdą na wakacje. Dobra, ding, ding, ding. <laughs> Tylko że to się nie liczy do naszego zestawienia czerwcowego, ale w drugiej kolejności będę starała się ukończyć wiosenne porządki. Tutaj, no nie, tutaj zostało dużo obrazków. Dobra, to jest to. Druga rzecz, jaką bym chciała jeszcze dzisiaj zrobić, to w piątek poszalałam trochę na zakupach. Poszalałam w sensie, no musiałam się trochę obkupić, bo moje wszystkie koszulki wołały o pomstę do nieba. Um, wszystkie są gdzieś jakieś y, dziurawe albo poplamione, bo robiłam y, obiad na przykład bez y, fartuszka i oczywiście olej gdzieś mi tam prysnął i już plama została. Także no kupiłam sobie chyba z osiem bluzek, no bieliznę. Dla mojego synka kupiłam parę ciuchów, więc ja z mojej koperty osobistej wyciągam siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych, bo to, te, tyle wydałam z funduszu jedzeniowego, więc to musi wrócić. E, dobra, e, to by było to. I teraz tak, to może, e, tu mam odkurzacz, to może mm, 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 sobie zobaczmy, jak to tu wygląda. E, tu, tu, tu. Wiecie co? To może ja trochę oszukam system i wezmę sobie trzy, cztery. Cztery wyzwanka. Cztery wyzwanka. Ja je tu sobie przetasuję. I tak, jeden, dwa, trzy i cztery. Dobra, te pieniądze idą tu. Niestety nie mam drobniej, bo już mam przygotowane zestawy na poniedziałek, więc już nie chciałam ich ruszać. To, co udało mi się rozmienić, to sobie rozmieniłam, ale no mam nadzieję, że jakoś damy radę. I teraz tak, wezmę sobie kostkę czwórkę i kostka czwórka tam, gdzie mi wskaże, tam idziemy. Yy, może dziesięć, dziesięć sobie wylosuję. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie wiem, ile tu jest tych monet, że tak powiem. Dobra, to sobie odkładam na bok na następną partię i jedziemy. Do jedynki jedzie y, jedna, do dwójki lecą dwa, do trójki lecą cztery, trzy i cztery, do czwórki lecą trzy. Idealnie. Dobra, to teraz tak. Do Moni leci dwa. To były te. Dobra. Do Moni leci dwa. Dwa, dwa, dwa. Pyk. Dwa złote. Nie wiem, jak sobie poradzimy. Najwyżej będę wsadzać te moje monetki. I jak będę miała, to potem będę no szybko będę wymieniać. Trzy złote leci tu. Jeden, dwa i trzy. I została mi jedynka jeszcze. I będzie ukończone. Trzy. Tu. No, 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 no. I w ogóle zauważyłam, ja tutaj robiłam, przed włączeniem nagrywania robiłam Ordnung w moich wyzwaniach i się okazało, że miałam dwa albo trzy byki, więc je poprawiłam. Dwa, cztery, pięć i dziesięć.
Więc je poprawiłam. Część pieniędzy, które miałam na przykład odłożone na przyszły raz, się okazuje, że nie powinny być odłożone na, na przyszły raz, bo mm, powinny normalnie lecieć na tył. E, tu mamy po dwa złote, czyli mamy dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć. I tu nam zostały jeszcze tylko trzy. Dobra, to idzie tu, to idzie tu, ale wiecie co, ja tu chyba sobie, dobra, wezmę tak i wezmę tak. Tak i y, czy ja znowu się nie zamotam? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Nie, dobra, jest. trzydzieści cztery. Tak, i tu mamy i tu mamy cztery złote, ale nie mamy jak wydać. La, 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 la. dwa i cztery. A zobaczmy, czy ja tu mam rozmienić piątkę. Tak i tak. I cztery złote leci tu. Dobra. Czyli tu coś mamy więcej. E, tak. I to sobie odkładam. A ta złotówka miała zostać, nie? Dobra, tu zostało nam jeszcze pięćdziesiąt jeden. To spróbujmy tu. Tu były, tu były co? Te cztery wyzwania rowerowe. To też je potasuję. I już sobie znalazłam kolejne e, przez pomysły na przeznaczenie tych mini. Jeden z nich to będzie tatuaż, bo już rozmawiałam z panią, która tatuuje, że ten tatuaż, który ja sobie zaprojektowałam, wyjdzie mnie dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc muszę uzbierać w wyzwankach dwieście pięćdziesiąt złotych. I druga rzecz, no to już zapomniałam oczywiście, co ja, na co ja chciałam zbierać. O, Jesus. Dobra, nieważne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i zostanie nam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, jak ładnie. Dobra, to po dziesiątkach. To jedziemy tak, że teraz tam, gdzie nam wskaże, czyli do trójki kładziemy jeden. Do trójki kładziemy jeden. Do trójki kładziemy jeden. Do trójki kładziemy jeden. Do czwórki kładziemy jeden. Do trójki kładziemy jeden. Co to jest, że to tak woła?
No nie, no do trójki leci jeden. Oj, przepraszam. Do czwórki leci jeden. Do czwórki leci jeden. I ostatni do trójki. Czy wy to widzicie? E, muszę was trochę poprawić, przepraszam. O, tak. Dobra, czyli to nie dostało nic. To nie dostało nic. A dostało najwięcej kasiory. pięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście. Dobrze, dobrze. pięć, dziesięć, jedenaście. I wkładamy jedenaście złotych, bo akurat złotówkę mam. dziesięć i jedenaście. A na co to idzie? Na filtr do wody. O! Nie wiedziałam, że taka to jest yy, potrzeba. I najwięcej dzisiaj zgarnęło coś, co się kończy. Aha, czyli coś, co się kończy, co nie ma swojego przeznaczenia. Fajnie. pięć, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. A tu potrzebujemy tylko cztery. dwa, cztery. I powinno być tak. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa na cztery na sześć na osiem na dwa, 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 cztery, dwa, sześć, dwa, osiem, trzy. trzydzieści. Czyli mamy tak. To oddaję, biorę dyszkę i leci ding, ding. Kolejne wyzwanko. Tu mam spinacz. trzydzieści i to jest bez celu póki co. Aha, jeszcze bym sobie tylko zapisała, że to jest trzydzieści złotych. Dobra, fajnie. Leci i teraz e, wyciągnę sobie kolejne. E, wezmę sobie takę i to będzie zbierać na tatuaż. E, dobra, to są te cztery, co były i tu mamy po dwa złote. pięć, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Mm. Tak, i czy ja muszę znowu to rozmienić? piętnaście, ale nie mam, nie mam, nie mam gdzie rozmienić. Czy ja tu gdzieś miałam? Przepraszam na was na moment. Muszę zobaczyć, czy ja mam gdzieś jakieś drobne w tych moich kopertach. Nie, tu mam wszędzie po cztery. O Jesus. Dobra, zobaczę jeszcze tu w mojej skarbonce.
Tak, tak, dobra, to tak sobie jeszcze rozmienię. I tu miało być tak, czternaście na tył. czternaście na tył i złotówka na przyszły tydzień. Dobra, to mamy te cztery. Eee, dobra, tak, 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 tak. I ostatnie, co byśmy tu sobie zrobili? Hmm, jeszcze zobaczę sobie w tym segregatorze, jak wygląda. Zostało nam dwadzieścia jeden złotych. Jak tu wyglądamy z tymi? O, to są duże. Dużo za dużo. Dobra, to weźmy sobie tak to, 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 to. Będę oszukiwać. Jeden, dwa, trzy, to może być ewentualnie i, i to, i cztery. Dobra, mieszam. Dobra, niech będzie tak. Jeden, dwa, trzy i cztery. I nie wiemy, co gdzie jest. Rzucam kostką czwórką i powinno być w tych tutaj moich pieniążkach dwadzieścia jeden złotych. Czyli tak, do dwójki leci jeden, do jedynki leci jeden, do trójki leci jeden i do dwójki leci jeden i do czwórki. O, super, sprawiedliwie. Każdy coś dostał. Do czwórki leci jeden, do jedynki leci jeden, do jedynki leci jeden i ostatni do czwórki. Dobra, to zacznijmy tu od opoła, opału. I tu mamy dwa złote, czyli złotówkę mm, wrzucam naprzód. Tu mamy dentystę. Dentysta zbiera dwa, pięć złotych. O, fajnie. pięć złotych. Tu wykreślam piątaka. Wkładam dyszkę, a wyciągam piątkę. Dobra. Tak. Pyk. Na auto poszło dwa złote. Tyle, że ja nie mam znowu jak wydać.
O, mam jak wydać. <laughs> Dwa złote. Czyli wykreślam dwójeczkę. I ostatnie. E, dobra, to wydałam. E, ostatnie dwa. Przepraszam na chwilę. Już jestem z powrotem. E, tu mamy trzynaście i trzynaście zostało. Zgadza się, zgadza. I to leci jeszcze na odkurzacz. I mamy trzynaście, trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, trzynaście. I zostało mi dwa, cztery, sześć, osiem, jedenaście. I kończymy. No dobra. No to taki film na spontanie do niedzielnej kawki. Do zobaczenia jutro. Buziaki, pa pa!